No i dzień dobry, dzień dobry, w środę 18 września to idę do paczkomatu odebrać kilka spraw. No i już paczki odebrane, 3 przesyłki. Zobaczymy, co to. O, tutaj za klatką siedzi królik, to jego w sumie ulubione miejsce. On sobie tutaj obgryza taką tekturową skrzynkę z miodami. To jego ulubione zajęcie. A tutaj Agnieszka pokaże, co z tego paczkomatu wyciągnąłem. Tam były 3 rzeczy. Jedno to takie pudełko na zabawki, to nie ten. Tutaj Agnieszka, co to jest takiego?
Miarka wzrostu dla Patrysia, bo on się ciągle mierzy, to żeby miał.
No. A już ma jedną w przedpokoju, nie?
No ale to do innego domku.
A, jak to mówi, do innego domku. No to w Irlandii nazywa innym domkiem.
No. Tam nie ma.
No to będzie miał.
A takie są, kurczę, ceny takich naklejek nawet 70 zł, a ja kupiłam za 20. Także trzeba patrzeć i sprawdzać.
Elegancko.
A druga rzecz to jest słynna maszynka do kręcenia ziemniaków. Za 29 zł kupiłam. Oczywiście produkt chiński na Allegro.
Za 29 zł maszynka, tak?
Tak, no.
Z tym, że oni chyba mają bardziej profesjonalne jakieś.
No może i mają, nie wiem, chyba taką mają, bo widziałam, że mieli podobne coś, a nawet patyczki jeszcze dali.
Ale to tutaj, aha, to ziemniaka tak zrobisz.
No, ziemniaka tak.
Bo taki ziemniak już usmażony, przygotowany, to nawet tam 2 dychy kosztuje, nie? W miejscach jakichś turystycznych.
No, zależy właśnie jaki. To taka mała, no ale 29 zł.
To mówisz, ile taka maszynka? 29 zł. No ale nie, oni tam mają większe, profesjonalne takie chyba. Ale faktycznie, żeby w domu przygotować,
No. Trzeba to złożyć, tylko jakieś śrubki chyba tu brakuje, czy jest?
to zaraz poskręcamy i wypróbujemy.
Nie. Aha, to się tak wkręca, widzisz?
No a te tutaj, co to? A to są patyczki, tak?
Które? To są patyczki, bo to później już nabijasz tego.
Aha, już na ziemniaka dołożone.
To jest tak, żeby ci przykręcić sobie, żeby ci nie latało.
No, no.
Tylko jak gdzieś i tego ziemniaka teraz daję.
Zaraz zobaczymy.
Aha. Jak to działa, panie?
No i tutaj Agnieszka już ma pierwszego ziemniaka za sobą. Tak tutaj wygląda. To jest pierwszy, więc jeszcze nie jest idealny, ale powoli to Agnieszka będzie łapać wprawę, już to zaraz będzie drugiego.
Trochę nieudane. Tylko potrzebuję pomocy, żeby tego patyka do końca wbić.
Także takie urządzonka widziałem, są jeszcze prostsze nawet. Także można.
No, to jest w sumie proste.
Można.
Kasa jest, nie?
No.
Będziemy na bazarkach stać <laughs> i kręcić.
Tak, tak, chyba ty. I tu proszę, Agnieszka kurbuje i powstaje drugi ziemniak. No i proszę bardzo, tutaj jest drugi ziemniak. Jak Agnieszko poszedł?
Trzeba robić z połówki ziemniaka, bo za małe te wykałaczki są. Idę smażyć się teraz, zobaczymy.
To pierwszy, to drugi. To z braku odpowiedniego <laughs> naczynia Agnieszka smaży na patelni.
No i tutaj już mamy usmażonego tego ziemniaczka, zaraz będziemy próbować. No i tak na gorąco, w trakcie jedzenia bardzo pyszny. Lepszy niż z lokalu. <laughs> Patryś się czai. My tu z Patryczkiem wracamy z przedszkola. Oczywiście lodzik Oreo musi być. Przed przedszkolem, czy właściwie po przedszkolu, jak go zaprowadziłem, byłem w tym zielonym paczkomacie, teraz do tego białego. Tam pójdziemy. No i jest. 4 paczki wyszły.
Dzisiaj, tato, to zobaczyć.
Nie wiem, jak to zatargam do domu. Co mi chcesz pokazać?
Patrz, jaki robak.
Jaki robak? Gdzie?
Tu jest taki.
Aha, faktycznie jest tu robak. Nie strasz go, zostaw go, Patryniu. Dobra, trzeba te paczki brać jakoś. Ja przytargałem te rzeczy, 16 kilo, niewygodnie po schodach na górę, ale to... I proszę, jedną z tych rzeczy był taki krążek wosku. Gdzie to do Irlandii jedzie, tak?
Tak.
A tamto to było półka i coś tam jeszcze, no.
Mama,
Także z tego wosku wkrótce Agnieszka będzie sprzedawać świeczki z wosku pszczelego w mieście Cork. Z polskiego wosku.
I waterfall.
No i Patryczkowi tak zasmakowały takie ziemniaczki. Agnieszka mu tam dała kawałek, już zażądał kolejnych, więc się smaży następna porcja. A tu proszę, niby w Polsce źle, niby bieda, a tu proszę, jaka Agnieszka sobie kanapki robi, ile tego chleba. Chyba że chlebem nadrabiasz po prostu, tak? Że dużo chleba, a mało...
To jest chleb upieczony przez Sylwię w Thermomixie.
Jezu, 3 plasterki wędliny, chleba <laughs> nie, no, nie jest źle to wcale, no. My tutaj z Patryczkiem na placu zabaw jesteśmy. Oczywiście Patryczek bez butów, bo jak żeby inaczej. Troszkę się pobawił, ale będziemy się zbierać. Wszystkie dzieci już poszły, a zanosi się na burzę.